W zadaniu drugim mamy dalej dodawanie ułamków dziesiętnych. Tym razem chcemy robić to w pamięci. To spójrzmy na pierwszy przykład. Jest to 1 setna, dodać 4 setne. Tu i tu mamy części setne, więc bardzo fajnie. Pamiętajcie, zawsze będziemy dążyć do tego, żeby tyle samo cyfr było zawsze po przecinku w jednym i drugim składniku, tak? Składniki to liczby w dodawaniu. Czyli tutaj dodaję i wychodzi nam, że to jest po prostu 5 setnych. 0,05. Podpunkcik B. Tutaj mamy 6 dziesiątych. Dodać 1 dziesiątą. Mamy tyle samo cyfr po przecinku, więc fajnie. Dodaję i otrzymuję 7 dziesiątych. Następnie podpunkt C. 2,3 dodać 2 dziesiąte. To się równa. Całość najpierw dodamy sobie, czyli 2 i 0, z tego otrzymam 2. Dwie całości, przecinek. 3 i 2 to 5, czyli 2,5. Podpunkt D. Tutaj mamy 2,5 dodać 1,4. Znowu całości osobno. Z całości otrzymuję 3,5 plus 4 to 9. 3,9. I jeszcze ostatni podpunkt, podpunkt E, 12,3 dodać 1,2. I znowu całości razem 12 i 1 to 13, przecinek, 3 plus 2 to 5, 13,5, a w odcinku następnym dalsza część zadania drugiego.